Chcesz się pozbyć brzydkich wałeczków i tłuszczu? Znamy nowoczesny sposób na wyszczuplenie ciała, który sprawi, że polubisz swoją idealnie smukłą sylwetkę i stracisz zbędne centymetry. Pas Mass and Slim od Mango to wyjątkowy produkt, który działa nieustannie. Jest wygodny i niewidoczny nawet pod dopasowaną garderobą. Pas Mass and Slim ma podwójne działanie. Po pierwsze, wystarczy go założyć, by ciało natychmiast stało się widocznie smuklejsze. Po drugie, podczas noszenia pasa Mass and Slim dzięki jego wyszczuplającemu działaniu rzeczywiście schudniesz, nieważne czy chodzi o talię, biodra czy brzuch. Gdy tylko go założysz, natychmiast optycznie wyszczupli cię o kilka centymetrów. Ale to nie koniec. Gdy będziesz go regularnie nosiła, będzie cię masował, dzięki czemu będziesz chudła. Nosiłam pas Mass and Slim przez dwa miesiące.
I wore the Mass and Slim belt for two months.
Po dwóch miesiącach zmierzyłam się.
After two months, I measured myself. The measuring tape spoke for itself.
Wynik mówił sam za siebie. Straciłam w talii dziesięć centymetrów.
I lost ten centimeters around my waist.
Bez względu na to, czy masz problemy z talią, biodrami czy brzuchem, wystarczy założyć pas Mass and Slim od Mango, a natychmiast staniesz się o kilka centymetrów smuklejsza. Ale to nie wszystko. Jeśli przez pewien czas będziesz go nosiła regularnie, to schudniesz. Chciałybyśmy zbadać skuteczność pasa Mass and Slim przy pomocy kamery na podczerwień, dzięki czemu będzie widać efekt działania koralików turmalinowych. Gorące rejony widoczne są w postaci koloru czerwonego, a zimne niebieskiego. Kamery na podczerwień są precyzyjnymi urządzeniami. Wykorzystaliśmy tę technologię na osobie, która ma na sobie pas. Miejsce zakryte pasem jest czerwone, a rejony odsłonięte są niebieskie. To dowodzi, że przez samo noszenie pasa temperatura skóry podnosi się o kilka dziesiątych stopni Celsjusza. To ma wpływ na zwalczanie zbędnego otłuszczenia i skórki pomarańczowej.
You don't need to add products or, or do any exercise.
W chwili, gdy go założyłam, wałeczki tłuszczu, które denerwowały mnie przez lata, zniknęły.
It works all by itself.
Nie ma ich.
So it's easy to use, and that's just great.
Nie musisz stosować żadnych produktów ani ćwiczyć.
The minute I put it on, the muffin top that has upset me for years disappeared.
Pas Mass and Slim jest wystarczająco skuteczny, jest prosty w użyciu. To fantastyczne.
It's a race.
Dzięki wyszczuplającemu działaniu pasa Mass and Slim polubisz swoją smukłą sylwetkę i będziesz traciła centymetry. To wyjątkowy produkt, który działa nieustannie. Nie czekaj dłużej, chwyć za słuchawkę i złóż zamówienie już teraz.